Siemano, z tej strony K S, a to jest kolejny odcinek z Inazuma Eleven Victory Road. No i co? W zasadzie nagrywam ten odcinek na zapas, więc yy, no, to, to tyle słowem wstępu. Yy, lecimy. A zatem, co się działo w poprzednim odcinku? Poznaliśmy naszego głównego bohatera, który nazywa się Destin Billows, coś takiego? Nie pamiętam jego nazwiska. Destin w każdym razie. I przedstawiał się do nas ziomeczek. Cedric coś tam. No tego też w ogóle nie pamiętam. Ale ksywę miał Sed. I tutaj bardzo elegancko go wyminęliśmy. To pamiętam. To było ostatnie, co zrobiliśmy w odcinku. A teraz questem jest to, że mamy iść do domu. Co jeszcze się dowiedzieliśmy? Nasz główny bohater nienawidzi piłki nożnej, pomimo tego, że jest to gra o piłce nożnej. Jest to bardzo ciekawe zjawisko. W każdym razie, takie są fakty. No, to generalnie, skoro mamy streszczenie odcinka za sobą, to możemy kontynuować. Anyway, i tak zachęcam was, żebyście sobie obejrzeli poprzedni odcinek. Jeśli chcecie znać więcej szczegółów o przyszłości naszego... Ej! Co jest? On... Dobra, może tekstura jego stopy nie jest tutaj... Kurna, nie piszcie do mnie, kiedy nagrywam. Anyway, może tekstura jego stopy nie działa najlepiej, ale on jest na tyle reaktywny, że jak stoi przy, przy tym tym, stoi przy tym pachołku, to on opiera się nogą o ten pachołek, a druga noga... Yo! Okej, to jest, to jest w sumie crazy. Jakby nie widziałem wcześniej takiego w grach. Jakby w sensie postać albo po prostu stała tak właśnie w ten sposób na... Jakby stałaby w powietrzu, albo okej, what? Dobra, tak zazwyczaj by się działo w grach wideo, gdyby postać stała. Nie no, tu nawet noga mu się lekko dopasowuje, nie? Jakby, dobra, tutaj to jest już skręcona kostka. Ale okej, no to to jest, to jest, to jest niezłe. Okej, to dajcie mi chwilę, wyłączę te cholerne powiadomienia. Świetnie. Anyway, ktoś tutaj chce nam dać prezent. Córka zbieracza? Czy po prostu zbierająca córka? Jeszcze tylko jeden i skompletuję całą kolekcję. Chcę każdy Spooky Big Bums. Czymkolwiek nie są Spooky Big Bumsy. Ale dostaliśmy jeden token czegoś tam. Anyway. Yy, uu, ty, to jakieś, ty, to jakieś fajne, fajne samochody stoją, kurde. There is no need to go there at this time. Okej. Dobra, kopnijmy sobie piłkę w ciemną alejkę. Co może pójść nie tak? Nic, dostaliśmy miłość. Kto by się spodziewał znaleźć miłość w ciemnej alejce? Nie powiem, trochę podejrzany. O, a tu ktoś też chce nam dać prezent. Passionate Edu Mama. Pasjo-, jakby pasjonatka edukacji... Nie wiem w sumie. <laughs> Whatever. Bla, bla, bla. Eee, tak, tak, tak. Okej.
Co my tutaj mamy dalej robić? Poza tym, że będę kopał piłkę wszędzie, gdzie się da, bo daje nam to itemki. Idziemy e, do downtown. Jakby na, na ten. No downtown, no wiecie. Actually... Okej, myślałem, że ten loading screen będzie dłuższy, ale było całkiem spoko. Okej, idziemy tutaj. Wow! Cutscenka, szybko poszło. O właśnie, zanim rozpoczniecie cutscenkę, to jeszcze tylko tak no szybko. Jeśli wam się spodoba, pamiętajcie, że możecie zostawić jakiś tam lajka, suba i tak dalej, komentarz i tak dalej. Anyway, yy, nie przerywam. Bo muszę zaraz się skupić na tłumaczeniu. Gra nie ma, nie wspiera polskiej wersji językowej.
喧嘩？
Walka?
桜崎ジョージ。
Briar Bloomhurst?
まったく。どこ にいても迷惑なやつ。
Zawsze ładuje się w kłopoty. Chłop, co wyrwał gonga. I, jakie kopnięcie!
蹴り？
Kopnięcie?
さあ、とっとと続きをや ろうぜ。
Heh, dopiero się rozgrzewam. Nie pozwalaj sobie.
危ない！
Uważaj! Pokaż trochę respektu, śmieciu. To jest. Stary wstał. Stary wstał, łapy do mnie wystawia. A temu co się tak oczy świecą? Co jest? Ale te kopnięcie to faktycznie ma ładne, ale...
蹴り、踏 み込みの速さ、長身の軸足。
Te kopnięcia, ta prędkość w jego postawie, siła jego y, obrotu, coś tam, coś tam. To jest.
あの足は。
To jest. Ale w ogóle jakiś soundtrack się zmienił.
どうした？も う終わりか？
Co jest? Zabrakło wam tu?
まだまだこんなもんじゃ足りねえんだよ。
Nawet jeszcze z wami nie skończyłem.
とことんやろうぜ。
Nie zawiedźcie mnie, co?
誰 も見て見ぬふりできねえような。
Zamieńmy to w pojedynek jeden na, jed na jednego, coś tam. Albo nie, może nie doczytałem. A nie, okej. Że nie one on one. No, okej. Zmienimy to w pojedynek, którego nikt nie może odwrócić oczu. Something like this. Ty! Kim ty do cholery jesteś? A, twój mały pomagier, Briar.
いろんなものを失うよ。
Przemoc nigdy nie prowadzi do niczego dobrego.
失うものなんかねえよ。
No to co?
あります。
Nie mam nic do stracenia.
あ？
Mówię poważnie!
おいおい、優等生じゃんよ。
E, ja bym nie marnował mojego oddechu.
そいつに何を言っても無駄だぜ。
Coś tam.
あいつはな、誰から構わず喧嘩ふっかける どうしようもねえ暴力バカのク ズさ。
E. Ten kawałek śmieci... Ten kawał śmiecia zaczyna walkę z kimkolwiek, coś tam, coś tam.
これはいわば害 虫駆 除よ。そうさ、町のために頑張ってん。
A my po prostu zbieramy śmieci. A, przysługujemy się temu miastu. On nie jest śmieciem.
そろそろ帰んなか。
No, już się boję. Idź się wypłacz mamusi.
桜崎先輩をクズに はさせない。
Cofnij to wszystko, co powiedziałeś o Bloomhurście. Cholera! Ej, rułę na niego? Co jest? Wymiękasz?
寝ぼけてんのか？
A, nieprzetłumaczalny...
キリの桜崎さんよ。
Nieprzetłumaczalne przysłowie. Kopiąca legenda Briar, ha?
若干目障りですんで。
Zaczynasz mnie irytować. Pora to zakończyć! Chłop, co przyjął cios w potylicę na siebie.
おい、
Cholera.
なんでこんなこと。
To tak nie taki był plan.
マジかよ、生きてるよな。
On ciągle oddycha, tak?
てめえら
Tępaki.
殺しやがったな。
Posunęliście się za daleko.
おいおい
Ej! Powiedz no coś! Głupia sprawa, nie uwierzysz.
気がついた。
Obudziłeś się? Trochę głupio, bo nie mogę komentować. No, spokojnie.
検査では心臓に悪 い 何もないって。
No nie no, jakby... Doktor powiedział, że nie ma, że nie masz żadnych poważnych obrażeń.
びっ くり した んだからな。
A byłam taka zmartwiona.
あれ、どうしてここに。
Jak się tutaj dostałem?
お友達が運んでくれ たそうよ。
Twój przyjaciel cię tutaj przyniósł.
お母さんも 会ってないの。
Nawet nie zdążyłam mu podziękować.
おい、しっかりしろ。
Ej, powiedz coś! Powiedz mi! O!
桜崎先輩。
Briar Bloomhurst. Metal pipe falling sound effect. Czemu oni nie mają twarzy? Ja rozumiem, że cięcia budżetowe, ale no szanujmy się. Już bez przesady.
Widzę, że tutaj jest gameplay bardzo story-driven.
母さん。うん？
Mamo!
母さん、先に帰っててもらってもいい？
Mamo, dziękuję. Ale czy możesz iść do domu pierwsza?
何 言ってるの。あなた倒れたのよ。
Co ty mówisz?
今日は 帰ってゆっくりなさい。
Przewróciłeś się, wie? Pamiętasz?
お願い、母 さ
Chodź do domu i odpocznij. Proszę, mamo.
ん。いろいろあって、
Jest mnóstwo, mnóstwo powodów.
少し一人になりたいんだ。
Potrzebuję trochę czasu samemu.
遅くならないようにする。
Obiecuję, że niedługo będę w domu. Ajajaj, ajajaj, Destin, co ty odwalasz?
桜崎先輩が僕を運んでくれた。
Bloomhurst mnie tutaj przyniósł.
まだ近くに いるかもし れん。
On może wciąż być w pobliżu. Questy i ten... Masz ten, coś tam, coś tam, questy od N P C-ów. O! Co? Policja? Miły policjant. No dobra, zobaczmy, co nam powie miły policjant.
こんばんは。
Czego od, od nas chcesz?
最近この辺りで偽 警官がうろついているとの情報があってね。
Dobry wieczór. Yy, niedawno były tutaj zgłoszenia o fałszywym policjancie szwendającym się po okolicy.
もし怪しい人を見つ けたら私に教えてくれな いかな。
Jeśli zobaczysz kogoś podejrzanego, yy, upewnij się, żeby mi dać znać, dobra? No dobra. Set this quest as the current quest? Eee, no. Nie chcę robić tego jako tego aktualnego questa. Ja chcę kopnąć piłkę. Może nie będę jej kopał na ulicę. Ale... Ej, kotek! Kotek! Mogę pogłaskać kotka? Mogę pogłaskać kotka! Oficjalnie gra roku. Głaskanie kotów. Możesz głaskać koty w szkole lub po, w miasteczku. Dobre rzeczy mogą się stać, jeśli to zrobisz. Ale uporczywe głaskanie może je zirytować. Yo, można głaskać koty. O, a ty, ziomuś, czego nie możesz znaleźć? E, musiałem coś tutaj upuścić. Ale gdzie? No jak mi powiesz, co upuściłeś, to ci pomogę, nie? Dobra, ale w sumie możemy poszukać tego fałszywego mm, policjanta. Tak przy okazji. Tam coś leży przy automatach. Ale ewidentnie widać, że... O, klucz! To chyba mogę pomóc dziadkowi. Ewidentnie widać, że Destin ma jakieś powiązania w przyszłości z piłką nożną. Powiem, jakby musiała się wydarzyć po prostu jakaś trauma w jego życiu, przez co zaczął nienawidzić piłkę. Oto mój klucz w rzeczy samej! Nie mogę uwierzyć, że go znalazłeś w takim dużym miejscu. Jej!
Dostałem, zrobiłem side questika, okej, dobra, ale gdzie może być ten fałszywy kop? W sumie, to czemu nie ustawmy sobie to jako main questa? Czy tutaj, aha, chyba że tutaj w Seaside Park też jest ten questik. Jakby to tak, tak to wygląda w sumie. Dobra, ciekawe, czy te piłki się respią. A mogę wyjść na ulicę? Jak nieodpowiedzialnie. Wait, czy ona się chce ze mną bić? Mistyczna madame. No cóż. Eee, chwila. Muszę jedną rzecz sprawdzić, bo... Okej, nie widziałem czasu nagrania. Teraz czuję się o wiele bardziej bezpieczny, znając czas nagrania.
あらあら、か わいい坊やね。
Możemy zawalczyć z mistyczną madame.
おばちゃん。
Bla, bla, bla. Gadaj zdrowa. Patrz, jak cię zaraz profesjonalnie zignoruję. Autobattle. Eee, aha, czyli mogę autobattlować?
こんな時間に 一人でどうしたの。
Nie no.
なんか悩 み事、相談に乗るわよ。
Co mnie autobattle obchodzi?
心配しなくて大丈夫です。
Eee,
相談は間に合ってます。
dobra, myk. Nie no, ona w ogóle cały czas daje kamień.
信じられません。
Ja cały czas daję papier. No totalna essa, no i co? No dalej, daje, dalej daję kamień.
信じられません。
Super. I co, mogę już finishing blow? Nie mogę jeszcze finishing blow.
信じら れません。
O nie, mogłem, tylko... Dobra, no trudno. Następnym razem.
占いに 興味がないなんて珍しい子だね。
Nosy Nelly. No fortune today? What a curious child. Aha, czyli co, taka cyganka była.
勘弁してもらいたい。
A no dobra, ograłem cygankę. A, nie ukradniesz mi dzisiaj portfela. Ach, stereotypy. No ale kurde. <laughs> No nie- Czy możemy, czy akurat w tym przypadku możemy mówić o stereotypach? No oczywiście, że możemy mówić o stereotypach, tak. Zawsze możemy mówić o stereotypach. Ale w tym przypadku, jakby to powiedzieć, w każdej legendzie tkwi ziarno prawdy. A w tym przypadku cały kurwa worek mąki. <clears throat> No ale tak. O! Upstanding Policeman. Zobaczmy, czy ty nie jesteś przypadkiem fałszywym? O kurde, to jest chyba fałszywy policeman. Dobra, nożyce? To ja cię rozwalę kamieniem.
違いますよ。
Teraz papier?
少し散 歩してるだけ です。
O ty cieciu, no to ja cię nożycami.
親の許可も得ています。
Yo, z Breachem siadło. Nie no, Breach jest tak super jakby...
大げさです。
Uwielbiam drużyny pod Breach. Znaczy, dobra, to jeszcze, to jeszcze wam pewnie nic nie mówi, ale generalnie są jakby różne, różne rodzaje, może nie umiejętności, ale
親 の許可はもらってます。不審者がいる。警察官のふりをした不審者だ。
Yo, finishing blow. To tutaj, panie policjancie!
えー、だっ て正義のために戦って いるのに。
Anyway, można budować drużyny pod różne umiejętności, pod różne jakby cechy charakterystyczne.
い
I szczerze, moim ulubionym typem jest bridge.
ま るで バトルしたみたいじゃないか。
Czyli jakby szansa nakryta podczas strzelania na bramkę. Yo, dostałem trzy Zeal. Okej.
さっき署まで来いって言いましたよね。
Powiedziałeś, że zabierzesz mnie na posterunek.
あな たが噂の偽警官ですね。
Musisz być tym fałszywym policjantem, o którym ludzie mówili.
そ して僕を誘拐 し ようとしている。
Nawet próbujesz mnie porwać.
や、それは違うんだ。
To, to, to nieporozumienie!
何が違うんですか。
Czego dokładnie tutaj nie rozumiem?
それは
Eee, no cóż.
なぜなら俺はサイバーポリスサイレンジャーの主人公サイレッドの変身前コスプレをしているだけだからさ。
Nie chce mi się tłumaczyć tej ściany tekstu, chłop po prostu cosplayuje. <laughs> To jest... To jest bardzo... To jest trafna... To jest bardzo trafna expression. Jakby... Absolutnie reluję w tym momencie z Destinem.
嘘じゃない。
Nie kłamię, przysięgam.
サイレンジャーのだいにじゅうななわ、無念。
Widzisz, coś tam, coś tam, epizod dwudziesty siódmy, coś tam, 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 nerd, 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 nerd.
なん と幹部 に弱め、俺は こ の話 が 本当毎 回涙なしでは見られなく、レッドとブ ルー の ツ ー トップ 推 し であ る俺、
Eee, bla, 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 bla.
聞いているか。
Czekaj, czy ty w ogóle słuchasz? Yo, e, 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 ale późno już. A ty, ty lepiej nie pajacuj, zanim zadzwonię na policję.
なるほど。事情はわかりましたが、誤解されるようなコ スプレはやめた方がいいと思いますよ。
Słuchaj, może i nie rozumiem, ale jak współczuję twojej sytuacji. Ciągle proszę, zaprzestań nosić takie mylące kostiumy w przyszłości.
すまない。以後正義の名のもとになるべく気をつけ よ
Przepraszam, w imieniu sprawiedliwości będę bardziej ostrożny. Powiedział, oddalając się biegiem z miejsca zdarzenia. Quest updated. Mogę teraz pogadać z gliniarzem? Koteł! Okej, są rzeczy ważne i ważniejsze, tak? Jakby w tym wypadku, widzicie, tam stoi pies, a tutaj stoi kot. I widzicie, tylko jednego z nich mogę pogłaskać. Jakby wybór jest głupio prosty. E, chwila, tutaj mam jakieś data do zebrania. Fontanna. Fontanna lalki i Fina. W sensie doll and Finn, że dolphin, delfin. Hm, ciekawe. Ciekawe, to akurat ciekawe world building.
う。え？
Dobra, ten, ko, dobra, bla, bla, bla.
うーん、今後は。
Okej, quest complete. Trzeci level dostałem. Let's go. Okej, ee, na ławeczkę. E, dobra, jeszcze sobie kopnę piłeczkę, zanim pójdę na ławeczkę. Ej, nawet nie czuję, jak rymuję. Może powinienem zostać raperem? Nie.
ジョージ、学校は楽しいか？
Jak w szkole, synu?
校長からは素晴らしく 模範的 な生徒だと報告を受けている。
Dyrektor mówił mi, że jesteś całkiem wyróżniającym się studentem, który bardzo ciężko, ciężko się uczy.
その 調子で頑張れ。進学先の高 校はアメリカの学校を手配してある。
Pracuje i tak dalej. Twoje przygotowania do przeniesienia się do szkoły w Stanach są gotowe.
お前の行く道は輝かしい未来 しかないのだ からな。
Droga przed tobą jest usłana możliwościami. Coś tam, coś tam. Nie zdążyłem przeczytać. Kurczę. Widzę, że tutaj każdy ma jakieś problemy. Rodzinne mniej lub bardziej. Mniej lub bardziej problemy.
あいつ。
A? Że to jest?
おい、後輩。
Ej, świeżaku. Co ty tutaj robisz?
何してる？
誰も殺してないですよね。
Nie zabiłeś ich, prawda?
は？
A? <laughs> No, totalnie. <laughs> W sumie wygląda na takich, który by ich zabił.
あ の手、なんで止めた？
A? Czemu ty właśnie to zrobiłeś?
さあ、あの時はただ夢中で。
Nie wiem. Działałem instynktownie.
優等生の気まぐれってやつ。
Wydaje się, że nawet wzorowi uczniowie mają swoje momenty, co?
でも、
Ja po prostu
もったいないって思ったんです。
myślałem, że to było straszna szkoda, gdybyś ty...
僕にはわかるんです。
Widzisz, jestem w stanie powiedzieć, twoje nogi są specjalne.
先 輩の足はただの足じゃない。いちまん人にひとり、いや、じゅうまん人にひとりかもしれない。
Te mięśnie, jedne na tysiąc. Nie, jedne na milion.
雲を突き抜け、天空を切り裂ける足です。
Nogi, które są w stanie wznieść się poza niebo, coś tam.
はっ、ポエムかよ。
<laughs> Jesteś jakimś poetą?
要するに、お前は俺の足を 守 るために鉄パイプの前に飛び込んだってのか。
Daj mi to powiedzieć wprost. Wziąłeś na siebie tą stalową rurę tylko po to, żeby ocalić moje nogi?
まあ、そ うです。
イかれてやがる。
Tak, tak mi się wydaje.
一つ言っとくぞ。
Dam ci jedną radę.
俺に関わるな。
Nie wchodź mi w drogę.
Mrug. Uuu, brat co wystalkował, widzę, o proszę. Briar Bloomhurst również ma powiązania z piłką nożną. Fiu, fiu.
えー、こうして X の項と 定数項をまとめたら、あと はX の定数
Więc zobaczcie, po prostu mnożycie x ze stałymi, dzielicie obie strony przez ich, nie wiem co to jest koeficjent. Proste, tak? Okej, okej. Podanie. Okej, do środka. Aj, nie wyszło. Briar Bloomhurst przejął piłkę. Kiwa się, kiwa się przez całe boisko. Strzał. Piłka weszła, weszła do bramki. Wyleciała bramka of Zero. Ej, on grał z dziewiątką. Ty, przecież to jest Lewandowski. Lewandowski cameo, co?
項の際は符号が変わることに注意して。
Właśnie, ja muszę też odpalić moje skille komentatorskie, nie tylko tłumaczenie i dubbing. Ja niedługo będę mecze komentował. Będę musiał przynajmniej.
どうしてこんなに桜崎先輩のこ と が気になる んだろう。
Czemu tak mnie zaciekawił ten Bloomhurst? Nie no. Dowiedz się więcej o Bloomhurstie. O ja pierniczę. Serio? No dobra, wiecie co? W tym odcinku dużo, dużo się zadziało. A teraz widzę, że mamy osiem miejsc, do których musimy iść. Ech. No cóż, i powiem tak. Zrobimy to w następnym odcinku. Dlatego, jeśli wam się spodobało, a mi się szczerze gra bardzo podoba, w sensie jest taka, no nie wiem, powoli się rozkręca, to trzeba, to trzeba jej dać, że powoli się rozkręca, ale szczerze, jakby ja nagrywając te filmy mega się bawię. A kiedy zacznie się gra w piłkę, już w ogóle będę się mega bawił. Także powiem tak. Mam nadzieję, że wam również się to podoba tak jak mi. Yy, no i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Yo!